W pierwszym odcinku Stomatologii Przyszłości oglądaliście klinikę GENESIS w Janowie Lubelskim. Już wtedy wspominałem, że, że GENESIS to nie tylko klinika w Janowie, ale też w Biłgoraju. Dzisiaj właśnie odwiedziłem klinikę w Biłgoraju. Tutaj jest to nie tylko stomatologia, ponieważ na trzech piętrach mamy stomatologię, salę operacyjną, gabinety lekarskie i wiele, wiele innych. Zapraszam do prezentacji, lecimy! Jeśli prowadzisz gabinet stomatologiczny lub planujesz otworzyć swoją placówkę, zapraszamy do współpracy. XDENTAL. Kompleksowe wyposażenie gabinetów stomatologicznych i pracowni rentgenowskich. Medyczny dom medialny. Szkolenia menedżerskie, analizy finansowe, pomoc w otwarciu własnego gabinetu. D N A Architekci i Medic D N A. Projektowanie klinik stomatologicznych i meble modułowe dla stomatologii. Zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco. GENESIS to placówka stomatologiczno-medyczna znajdująca się w Biłgoraju w województwie lubelskim. Trzykondygnacyjny budynek, w którym mieści się GENESIS, został oddany do użytku w dwa tysiące siedemnastym roku. Na parterze znajduje się przestronna recepcja z główną poczekalnią dla pacjentów, którzy mogą oczekiwać na przyjęcie w recepcji. Na parterze za recepcją znajdują się gabinety lekarskie, pracownia protetyczna i pomieszczenia techniczne. Na pozostałe piętra budynku prowadzą przestronne schody oraz winda. GENESIS w Biłgoraju i Janowie to ta sama koncepcja wizualna. Bardzo dobrze widać tutaj spójność marki. Pierwsze piętro to siedem gabinetów stomatologicznych, ale łącznie jest ich aż dziewięć. Dla pacjentów przy gabinetach stomatologicznych dostępna jest duża przestronna poczekalnia, w której panuje spokojna atmosfera i można oczekiwać tutaj na wizytę tuż po przyjęciu w recepcji. Gabinety są mniej więcej takie same, różnią się numerami i kolorami. Rozróżnienie kolorystyczne ułatwia organizację i przyzwyczajenie pracowników do konkretnego gabinetu, w którym pracują. GENESIS posiada oddzielną pracownię rentgenowską z tomografem C B C T oraz zestawem do badań wewnątrzustnych. Mimo to niektóre gabinety dodatkowo posiadają punktowe aparaty R T G przy unitach. GENESIS posiada też własną pracownię protetyczną, skanery wewnątrzustne, frezarki i drukarki trzy D. Dysponując tak szerokim zapleczem, w GENESIS wykonywane są wszystkie rodzaje leczenia stomatologicznego oraz pełna diagnostyka. Na trzecim piętrze znajduje się sala operacyjna z pełnym ciągiem chirurgicznym, pozwalająca wykonywać zabiegi w znieczuleniu ogólnym z pobytem jednodniowym. Jest to jedyne takie miejsce w regionie. Wykonywane są tutaj zabiegi z zakresu stomatologii, urologii, ortopedii i dermatologii onkologicznej. W placówce znajduje się dodatkowo gabinet okulistyczny i gabinet medycyny estetycznej. GENESIS w liczbach to dziewięć gabinetów stomatologicznych, pracownia protetyczna, sala operacyjna i gabinety lekarskie. Personel placówki to prawie pięćdziesiąt osób, a placówka działa od dwa tysiące siedemnastego roku. Z ciekawych rozwiązań technicznych zastosowano tutaj pełny system uzdatniania i dezynfekcji U V wody, która zasila unity stomatologiczne. Dzięki temu nie musimy uzupełniać wody w butelkach oraz maleje ryzyko zakażeń. Dodatkowo zapobiega to wielu awariom w unitach, które powodowane są przez wytwarzanie się biofilmów w przewodach. Budynek zasilany jest centralną wentylacją, a część operacyjna wentylacją w systemie higienicznym z filtrami HEPA.
Cała placówka oparta jest na rozwiązaniach cyfrowych, przy tym ważne jest bezpieczeństwo danych. Za to odpowiada centralny serwer oparty na sieci wysokiej przepustowości, na którym przechowywane są wszystkie dane, takie jak karty pacjentów, historie leczenia, badania, monitoring i wszystko pozostałe. Sieć jest zaprojektowana w taki sposób, że dwie placówki Biłgoraj i Janów połączone są ze sobą i synchronizują dane w czasie rzeczywistym. Lekarz w oddziale w Biłgoraju, do którego pacjent kierowany jest na zabieg z Janowa, ma całą jego historię i wszystkie badania, które miał wykonane. W dzisiejszych czasach taka synchronizacja to podstawa. Podsumowując, moim zdaniem i znając i patrząc na historię Genesis, to te dwie placówki to jeszcze nie koniec. Dzięki za wytrwanie do końca. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli chciałbyś, żebym przygotował materiał o Twoim klinice, o Twoim gabinecie, to pisz na maila podanego w opisie tego filmu. Pozdrawiam.